Rozmowa Polskiego Radia 24.
Państwa i moim gościem jest Urszula Rusecka z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry Państwu, dzień dobry pani poseł.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Przed chwileczką usłyszeliśmy zapowiedź o 17:30 minister edukacji narodowej Dariusz Piontkowski tu w studiu Polskiego Radia 24, ale o edukacji śmiało możemy porozmawiać w tej chwili. Jak tak naprawdę jest?
Panie redaktorze, no jak zwykle nagonka opozycji i straszenie. Wiemy, co było podczas strajków nauczycieli, podczas kiedy miały odbyć się egzaminy gimnazjalne, maturalne. I teraz jest kolejny powód do tego, aby straszyć młodzież, straszyć rodziców, bo tak naprawdę nic złego się nie dzieje. To no może nie będę się bała użyć tego słowa, trochę też taki sabotaż, ponieważ po raz pierwszy pozwolono uczniom, wiedząc od 3 lat, że będzie podwójny rocznik, pozwolono w samorządach składać podania do kilkunastu nawet szkół. Może to jest dobre, że wybór taki mają uczniowie, ale przy tym podwójnym roczniku sytuacja jest oto taka, że jeden uczeń wybitny z czerwonym paskiem, zdający bardzo dobrze egzaminy, jest przyjęty w tych kilkunastu szkołach, jeżeli tam złożył podanie. I dopiero w momencie, kiedy powie swój akces i odpowie, w której szkole chce naprawdę kontynuować naukę, to wtedy zwalnia w tych pozostałych szkołach miejsca. I co się okazuje? W Krakowie, mam informację już z wczoraj, w 10 dobrych liceach krakowskich są jeszcze wolne miejsca. Więc zupełnie nie rozumiem tego chaosu, krzyku i straszenia rodziców, straszenia uczniów o tym, że jest problem z rekrutacją.
Czyli co, Platforma, rozumiem, będzie tym tematem grzała do samych wyborów.
Ja myślę, że temat się skończy w momencie, kiedy już naprawdę ta rekrutacja się odbędzie, ale też trzeba powiedzieć o jednej rzeczy. Nigdy nie było tak, że uczeń mógł się dostać, każdy, kto tylko sobie zamarzył, do prestiżowej szkoły, tak? Musiał mieć odpowiednie wyniki. Są licea warszawskie, licea krakowskie, licea w innych miastach, które zawsze miały duże obłożenie i tam zawsze było kandydatów więcej niż wolnych miejsc. I to jest prawidłowość już od lat, więc nic się nie zmienia. Mało z tym powiem, że w tym roku, w tym podwójnym roczniku jest tyle młodzieży, ile było tak naprawdę w 2010 roku. Czyli te podwójne roczniki to jest taka populacja jak w 2010 roku. Jest to rok taki, gdzie jest duży niż demograficzny.
No i nie ma się co czarować. Jest niż demograficzny. Gdyby ten niż demograficzny rzeczywiście był jednorocznikowy, to z całą pewnością dziś siedzielibyśmy i wylewali krokodyle łzy, że nauczycieli trzeba zwolnić.
Ale oczywiście, panie redaktorze, sytuacja byłaby taka, bo przypomnę też, jaki był powód wprowadzania reformy. Myśmy z wyborcami umówili się na tą reformę, a punktem wyjścia było kształcenie ogólne w liceach, że licea mają być czteroletnie. Nie miał być to kurs przygotowawczy na studia, ale chcemy, żeby nasza młodzież miała porządne podstawy ogólnego kształcenia i stąd czteroletnie liceum, a w związku z tym teraz podwójny rocznik to są też dodatkowe etaty dla nauczycieli. Tak jak pan redaktor słusznie zauważył, nauczyciele byliby teraz w takiej oto sytuacji, przy tym niżu demograficznym, który mamy, że nie byłoby dla nich po prostu etatu, byłyby zwolnienia. A reforma spowodowała, że 7 tysięcy etatów dodatkowych przybyło w systemie edukacji.
A wyobraża pani sobie dziś odwieszenie protestu nauczycieli 1 września?
Wydaje mi się, że tego protestu już nie będzie. Oczywiście pewnie będzie referendum, ale ja myślę, że nauczyciele zreflektują się i zobaczą, że tak naprawdę zostali w ten cały protest wmanewrowani, że wiele czynników się złożyło, choćby nawet wybory pana Broniarza, dali się ponieść tej politycznej nagonce.
No to chyba też warto przypomnieć, że pan prezydent podpisał ustawę, która zwiększa pensję nauczycielską.
Dokładnie od 1 września 9,6% i jeszcze ta podwyżka, która była w styczniu, ale też przypomnę, że te podwyżki były zapowiadane. Myśmy przyspieszyli dodatkowo te 5% podwyżki, która miała być w styczniu 2020 i będzie 1 września teraz 2019 roku. Te podwyżki zostały wynegocjowane przez Solidarność, przypomnę. Oprócz tego jeszcze 1000 zł dla stażysty i dodatek za wychowawstwo. Te pieniądze nauczyciele otrzymają i myślę, że też będziemy rozmawiać w ogóle nad systemem wynagradzania nauczycieli, bo to jest przed nami. Zgadzaliśmy się wszyscy, że nauczyciele powinni więcej zarabiać, ale też musimy popracować nad jakością nauczania.
Skąd takie parcie, że wszyscy muszą mieć wykształcenie średnie, a najlepiej, żeby wszyscy mieli studia wyższe?
Panie redaktorze, no wydaje mi się, że teraz już chyba wszyscy widzą, że potrzebne są konkretne zawody, tak? Stąd wprowadziliśmy szkolnictwo branżowe, szkolnictwo zawodowe. I muszę panu redaktorowi powiedzieć, że w moim rejonie jest szkoła. Tam już dawno powiat postawił na szkolnictwo zawodowe. Świetnie wyposażona szkoła zawodowa.
I ona jest bardzo oblegana. Nawet z Krakowa młodzież przyjeżdża do tej szkoły i tam średnio w zależności od rocznika jest albo jedna, albo trzy osoby na jedno miejsce.
To skoro mówimy o rocznikach.
Czyli to są bardzo ważne. Bardzo ważne jest, żeby nasza młodzież miała pracę, tak? I żebyśmy kształcili w tych zawodach, które są potrzebne na rynku pracy.
Ja jestem tym rocznikiem, który, żeby dostać się do szkoły średniej, tej upragnionej czy wymarzonej, wyboru zbytniego nie było, żeby była też sprawa jasna. Bo w Przemyślu, z którego pochodzę, były dwa licea, czyli do wyboru było pierwsze i drugie, drugie i pierwsze. I większego wyboru już nie było. Można mówić, które było bardziej prestiżowe, które było bardziej nobilitujące. Zostawmy to. Ale składając egzamin do szkoły średniej, ja miałem świadomość, że jeżeli ten egzamin obleję, to będę musiał szukać miejsca w zawodówce. Ja byłem na to przygotowany.
I ja myślę, że młodzież też musi być na to przygotowana, że jeżeli...
No tak, ale my dziś mówimy tak, że no, uczniowie mają problem, bo nie mogą się dostać do swojej upragnionej szkoły.
Ale pytanie jest, co jest ich upragnioną szkołą, tak? Jeżeli zdałeś dobrze egzamin, jeżeli chcesz kontynuować naukę dalej, idziesz do liceum, tak? Ale też szkolnictwo branżowe, które wprowadziła reforma, którą wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość, nie zamyka ścieżki, bo może być tak, że młody człowiek, który teraz kończy gimnazjum czy szkołę podstawową, jeszcze nie ma sprecyzowanych swoich tego, co chce w życiu robić, tak? Kończy szkołę zawodową, idzie później do technikum i może również potem iść na studia. Ta ścieżka się nie zamyka. Ale myślę, że teraz wiele zawodów jest pożądanych na rynku pracy i wręcz my musimy też przywrócić tą równowagę między szkolnictwem zawodowym, dobrym fachem, a też tym wykształceniem ogólnym, bo mamy mnóstwo magistrów, którzy też byli na bezrobociu.
Pani premier, przepraszam, była premier, obecnie eurodeputowana Beata Szydło przegrała głosowanie i przegrała stanowisko szefowej Komisji Zatrudnienia Parlamentu Europejskiego. Chwali się za to Robert Biedroń, że to jest jego robota i jego zasługa.
No, Robert Biedroń myślę, że zapowiedział zemstę. No, nie wiem, jak to nazwać. Czy to, że jest w Parlamencie Europejskim, pracuje tylko dla siebie, pracuje dla kogo, czy ma pracować dla Polski również, tak? Z kraju, gdzie ludzie na niego głosowali. Sytuacja w Europarlamencie dziwna. Widać, że struktury, które szczycą się praworządnością, jednak tak się nie zachowują, bo pewne parytety i pewne uzgodnienia, tak jak i w naszym parlamencie, obowiązują. Natomiast wygląda na to, że no, zemsta niektórych panów się tu objawiła.
Ale zemsta za co? Bo rozumiem, że Beata Szydło krzywdy Robertowi Biedroniowi nie zrobiła. To nie Beata Szydło kazała Robertowi Biedroniowi złożyć deklarację, że jeżeli nawet zdobędzie mandat eurodeputowanego, to go nie przyjmie.
Panie redaktorze, powiem przewrotnie tak, że miarą sukcesu, a pani premier Beata Szydło odniosła niebywały sukces, mając taki wynik wyborczy, jaki najlepszy, to więc miarą sukcesów jest też liczba naszych wrogów, tak?
Najlepszy w kraju.
Jeżeli widocznie to trochę koli w oczy, tak, że w ten kraj, z tego kraju łamiącego praworządność i tak dalej, i tak dalej, i nagle takie duże poparcie uzyskuje pani premier, tak? Myślę, że elity europejskie miały wrażenie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości to jest tylko taki wypadek przy pracy na jedną kadencję. Wygląda na to, że nie.
A według pani co stanie się z Wiosną? Wiosna dołączy do Platformy Obywatelskiej, pójdzie z Lewicą. Gdzie się odnajdzie?
Trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że wiosna to był taki powiew wiosny pana Biedronia, który uzyskał to, co uzyskał, czyli dostał się do Europarlamentu i tak już nie do końca interesuje go to, co naprawdę z wiosną stanie się tu u nas w kraju. Opozycja tworzy kolejną operę mydlaną w postaci idziemy z SLD, idziemy z PSL-em, mówię o Platformie, a może z wiosną, a może dwa bloki, a może jeden blok. Naprawdę jest to żenujące, bo chcielibyśmy usłyszeć po prostu program.
A do której akcji jest pani bliżej? Proszę sobie wybrać jedną z czterech. Twój Szwab, Porozwalajmy, Przeszłość Polski, bądź Łódź przez zwykłe.
Łódź. Łódź przez zwykłe. Panie redaktorze, chyba to porozwalajmy, bo tak naprawdę Platforma Obywatelska wiele już porozwalała i przez 4 lata naszych rządów naprawdę nie jest się w stanie wszystkich tematów rozwiązać, naprawić, przerzucić na dobre tory. Proszę zobaczyć, od momentu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość objęło swoje rządy, to tak naprawdę było tylko porozwalanie, blokowanie, krzyki, wrzaski, zero merytoryki, żadnego pomysłu nawet na bycie w opozycji. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość było w opozycji, to pracowało.
Nie, no dlaczego? Na przykład mówienie o drożyźnie moim zdaniem jest dobrym pomysłem, szczególnie kiedy mówi się o nowalijkach i mówi się, że one są drogie.
Tak, kiedy się o pietruszce, tak?
I kiedy nie wie się, że to są nowalijki i nie wie się, że nowalijki z reguły są drogie, bo są nowalijkami.
Ale ja myślę, że ten wynik do Europarlamentu to właśnie była przyczyna takiego opowiadania, bo ja wierzę w mądrość Polaków, którzy są w stanie oddzielić to, co jest takim zwykłą propagandą, a rzeczywistością. Ludziom po prostu żyje się lepiej. Proszę mi wskazać osoby, którym żyje się gorzej za naszych rządów.
No, mogę pani wskazać bezproblemowo.
Elity, które czerpały korzyści.
No, pani mówi o elitach, a ja mówię o funkcjonariuszach chociażby Urzędu Bezpieczeństwa.
A, no tak, bo rozumiem. Kiedyś, panie redaktorze, mój syn powiedział, no mamo, co się dziwisz, jakbym miał takiego dziadka, który miał 20 tysięcy, no poszedłbym za nim protestować.
Dziś rocznica rzezi wołyńskiej, rocznicy ludobójstwa. Dużo wiemy na ten temat?
Wiemy coraz więcej, ale zbyt mało i to jest ważne, żeby tą historię przekazywać młodemu pokoleniu, żeby przywracać pamięć historyczną. Myślę, że ofiary cały czas wołają w bezimiennych grobach, czekają na to, żeby je ekshumować i myślę, że to jest duże zadanie i wyzwanie dla nas, żebyśmy mogli należycie pochować i uczcić ofiary rzezi wołyńskiej, żeby świat dowiedział się o tym coraz więcej, ale też i młode pokolenie na lekcjach historii, żeby o tej rzezi wołyńskiej się dowiadywało. Bardzo ważna uchwała, która 3 lata temu została przez Senat i przez Sejm przyjęta. Przykro, że nie przez aklamację, że 10 posłów, właśnie posłów 3 Platformy i 7 Nowoczesnej wstrzymało się przy tak ważnej uchwale od głosu.
Prezydent na bezimiennej ziemi składał wieniec. To było rok temu.
I to był symbol tego, że te osoby no, dalej nie mają należytego pochówku.
Polakom zarzuca się antysemityzm, nacjonalizm, a nacjonalizm budzi się na nowo na Ukrainie.
I dlatego tak ważne jest, żeby o tym przypominać i w relacjach nawet polsko-ukraińskich, które są trudne, o tym głośno mówić i upominać się, bo za moment będzie tak, że no na Ukrainie gloryfikuje się
Stefana Bandera.
Stefana Banderę, tak? Stawia się im pomniki i musimy się temu przeciwstawić.
A w jaki sposób?
No myślę, że to jest duża...
W taki, że w dalszym ciągu jesteśmy samowolnym mecenasem spraw Ukrainy na arenie europejskiej? Że to my przypominamy, że tam rozgrywa się wojna i teatr wojenny?
Panie redaktorze, no jest to trudna sytuacja, jak już wspomniałam, choćby nawet nie mamy jedności w naszym parlamencie, tak? Czyli cały czas duże zadanie przed nami do wykonania.
Niemcy twierdzą, że Grekom owszem należą się rekompensaty, reparacje za wojnę, Polakom już nie za bardzo.
Reparacje, tak. No i tu jest kolejna rzecz do odrobienia. Myślę, że te lata, które były już, kiedy mogliśmy reagować, już za nami. I teraz bardzo ważne jest to, żeby jednak, kiedy jeszcze żyje to pokolenie świadków, o tym przypominać i o to walczyć.
Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję. Czas na serwis informacyjny.
Bardzo dziękuję.